Witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na rynku Steam, na którym pokażę wam, w jaki sposób, w prosty sposób można przewidzieć cenę jakiegoś przedmiotu. Jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek powiedział wam, że potrzebujecie jakichś obliczeń, wiedzy specjalistycznej, bądź jakiejkolwiek wielkiej, takiej zagadnieniowej wiedzy na temat popytu, podaży i innych pierdół, to wywalcie go przez okno, ponieważ w tym filmie pokażę wam prosty sposób, jak można ominąć to wszystko i przewidzieć nieznane. Niczym tutaj pewnego rodzaju wróżbita, który przebija się do naszej rzeczywistości. Także tutaj zaprosimy wróżbitę do nas. Niech przyjdzie do nas i opowie nam o tym, w jaki sposób można przewidywać ceny. Więc widzimy tutaj AWP Kapilarę, która w pewnym sensie bardzo mocno wyskoczyła w cenie. I jeżeli wydaje wam się, że jest to coś przypadkowego, że po prostu jakaś osoba sobie wzięła i losowo kupiła przedmioty, niby tak, z jednej strony można tak na to popatrzeć, aczkolwiek mam co do tego teorię, która sprawi, że zrozumiecie inaczej to wszystko. Zrozumiecie, na czym polega prawdziwa ekonomia i na czym polega to prawdziwe myślenie. Odrzucicie te wszystkie brednie nauki, które wam mówią, że trzeba coś sprawdzać, weryfikować, jakieś doświadczenie, że trzeba coś sprzedawać, że są jakieś czynniki, które w jakiś sposób funkcjonują i za pomocą których działa ta cała rzeczywistość. Bójda. To wszystko jest bez sensu. Tak naprawdę jedynym prostym rozwiązaniem jest... Zobaczcie tylko na to.